No co, Radku?
Fajny dubbing.
Jakość kino świat.
Cześć, witajcie w Hype Trainie pociągu do popkultury. Ja jestem Jacek, ze mną są Natalia, Radek. E, dzisiaj obejrzymy sobie, no, znowu trochę nieszablonowa reakcja na naszym kanale, ale Asterix i Obelix Imperium Smoka, czyli nowy live action film z Asterixem i Obelixem, który pojawi się w polskich kinach już w lutym.
Ale to był film, który dość sporo osób mimo wszystko czekało, bo obiło mi się o uszy, że, że dużo ludzi chce to zobaczyć.
A czy Asterix, ogólnie Asterixy są dosyć popularne w Polsce. Znamy tak. Kultowy status Misji Kleopatra. Dla mnie też Kontra Cezar jest jakby kultowym filmem.
Nie, bo trzeba powiedzieć o tym, że Asterix w skali europejskiej to ogólnie, jak się popatrzycie na największe, naj, ogólnie filmy z największymi budżetami europejskie, to tam chyba cztery na dziesięć pozycji co najmniej zajmują Asterixy, więc w skali europejskiej Tak, Asterixy to jest po prostu europejskie blockbustery.
Asterixy są drogie.
Trudno wskazać innego, bardziej blockbusterowego filmu w przypadku w Europie niż Asterixa, no chyba że liczymy jakieś Luki Bessony, jakieś Waleriany na kiju, ale, ale <laughs> poza tym to, to Asterixy.
Może, tak, Radek. Mieliśmy już teaser wcześniej, nie wiem czy widzieliście, ale jestem ciekawy, czy w tym zwiastunie też będą żarty z AliExpress, proszę, żeby było trochę lepiej. Zobaczmy, zobaczmy, co w tym Imperium Smoka mają do zaoferowania. Gotowi? trzy, dwa, jeden, start.
Dawno, dawno temu, w bardzo odległej krainie.
Przybywam z Chin! Musicie mi pomóc! Wy w ogóle wiecie, gdzie leżą Chiny?
Aha.
Jasne.
Gdzie słońce wychodzi?
Kino Świat przedstawia.
Uznałem, że
Zborowski.
Zborowski nadal Obelixem.
Będzie się miała
<laughs> Aktorzy się zmieniają, Zborowski nie.
Murze historii.
O, jak pięknie powiedziane, boskie. Imperator, orator, mistrz.
Dlaczego tak się przyjęło? Że każdy szuka pomocy u nas?
okay.
Nie,
ja się nie przywiązuję do zwiast... tych żartów w zwiastunie.
Ostrzegam cię, księżniczka jest moja, hajtamy się. Wiesz co, Obeliksie? Będziesz świadkiem na weselu. No nie wierzę. Poszedł nakablować, ona tu idzie!
Jaka plejada cringe'u w tych dowcipach.
Czy jak na Kino Świat to nie jest jeszcze źle?
Zakochałem się.
O Boże.
Za dużo tych zadłużonych jak na jedną przygodę.
Nie jest źle. To, to naprawdę nie jest zły poziom.
A, a, ten aktor, co gra Obelixa, wygląda?
Kocham tak, wygląda całkiem dobrze.
Jak to go kochasz?
Ale ogólnie ten film wizualnie jest spoko. Przynajmniej na chwilę obecną.
Mnie, Obeliksie, jemy za dużo mięsa.
O.
To co niby mamy jeść?
Warzywka.
Warzywka? Warzywka? <laughs> Słyszałeś, Idefixie? Masz gryźć marchewki!
No. Mam słabość do wszystkich Idefixów.
Do ataku!
Mhm.
Dziękuję. Proszę.
Kiedy jesteś orłem, musisz się unosić.
Okej. No tak, Zlatan.
<laughs> Tak.
Miecz! Co to niby ma być?
Ostatnio się skaleczyłeś i chciałem cię oszczędzić.
Oj tak, dobra, nieważne.
O.
Spróbuj odebrać mi tę monetę, galijski koguciku.
Ale to przecież łatwizna, bo pan jest ślepy.
Nie zakładaj, że ktoś nic nie widzi tylko dlatego, że jest ślepy. Nie!
<laughs> Boże.
Jednak wyszło na moje.
Okej. Okay.
Proszę.
Asterix i Obelix, Imperium Smoka. W kinach od dziesiątego lutego.
Po twojej minie, Natalia, widzę, że jesteś zachwycona.
Lol, nie, w ogóle <laughs> moja przyjaciółka napisała na swojej liście, moja przyjaciółka napisała na swojej liście filmów, które chce ze mną zobaczyć w tym roku Asterixa i Obelixa, więc będę to pewnie oglądała w oryginale w kinie.
<laughs> Lol. Jeszcze rekla- reklama samochodu na samym końcu. Nice.
Coś chciałem powiedzieć. Radkowa opinia, Radkowa opinia, co nie? Znaczy ja mam problem z tym i chyba Jacek też masz problem, że wszystkie dubbingi ki- kinowe studia P R L brzmią jakoś tak piskliwie, tak jakoś ten miks jest zawsze, jakieś te głosy są takie...
Aż jakoś, prób- jakoś strasznie się to wybija nienaturalnie. Okej, okej, ale jeszcze ten zwiastun naprawdę w kategorii zwiastunów od Kinoświat jeszcze był okej. A finalnie w filmie jakoś to później też nie jest idealnie, ale to się jakoś wyrównuje.
Tak.
Ale tak jakby retrospektywnie spojrzeć sobie na inne dubbingi do Asterixów, po misji Kleopatra, to też tak.
Nie, nie, to znaczy problem jest według mnie największy w tym dubbingu, że w poprzednim Asterixie Asterixa dubbingował, znaczy Obelixa dubbingował Wiktor Zborowski, tutaj też Wiktor Zborowski dubbinguje i, to, i, i jakoś miałem jakiś na początku, tak, jakoś na początku miałem problem, a potem stwierdziłem, nie, w sumie ten aktor jest dosyć podobny, jakoś ucharakteryzowany i w sumie, w sumie to nie przeszkadza, tylko że Asterixa tam dubbingował Tomasz Borkowski, który tutaj dubbinguje Cezara, a Waldemar Barwiński dubbinguje Asterixa.
Dlatego, że się to tak naturalnie wydaje, no nie wiem.
I oczywiście jak te filmy się obejrzy kompletnie osobno, to to tak nie przeszkadza. Jeżeli ktoś by obejrzał je obok siebie, no to tak...
Czy jaki ostatni, jaki mieliśmy...
A kogo, a kogo dubbinguje Makłowicz, przepraszam?
Widziała, widziałeś, widziałaś tego piętnastego statystę w trzecim roku w tej scenie w minucie trzydzieści, to tam Makłowicz jest.
To ten za nim. <laughs>
Ja akurat jestem bardziej, to czy zobaczymy, jak wyjdzie ten film. Jaki był ostatni film live action z Asterixem?
W służbie jej królewskiej mości.
O Jezu, to było już dawno temu.
Tak.
<laughs> To minęło już trochę lat. Zresztą to Imperium Smoka było już zapowiadane od jakiegoś czasu, było w produkcji od, też od jakiegoś czasu. I, i popraw mnie, ale wydaje mi się, że oni sięgają trochę po chińskie pieniądze i dlatego...
Coś tam było, tylko ostatecznie coś w którymś momencie się pokłócili, więc tak jakby...
I się rozpadło to jakoś.
Tak, więc ja nie wiem, czy tutaj ci aktorzy tutaj nie są chińscy, to nawet nie są chińscy aktorzy, tylko to są francuscy aktorzy o chińskich korzeniach, z tego co, co mi się coś tam kojarzy, więc, więc jakby coś, był jakiś tam pomysł, ale chyba, chyba ostatecznie nie doszło tak jakby do skutku tak stuprocentowo, jak to miało być.
Okej, okej, więc...
To znaczy według mnie pod względem, to znaczy za bardzo w tym Asterixie nie wiemy, o historii, poza tym, że mają tam coś cesarzowej pomóc, coś tego typu.
No wiadomo, będzie taka slapstickowa trochę.
Ale właśnie to ciekawe, bo znaczy, żeby nie było tak źle jak w Asterixie na, na Olimpiadzie.
Co Natalia się śmieje?
Bo nie wiem, czy, czy widziałeś jakoś ostatnio Asterixa na Olimpiadzie, jakoś tak.
Bo to jest śmieszne.
Ostatnio nie, ale jak oglądałem go pierwszy raz i wtedy chyba na płytach, to i tak jakoś mnie coś tam tak gryzło, że było bardzo dużo komedii.
Tam po prostu nie ma fabuły.
Nie, tam jest komedia cały czas. To czy jest fabuła, jest pretekstem do komedii cały czas.
Tak, a, a jednak, jednak co by powiedzieć, to czy w Kontra Cezar, czy nawet w Misji Kleopatra, to jednak ta fabuła gdzieś była, jednak była jakaś stawka, a w, na Olimpiadzie to, to tej stawki za bardzo nie było.
Mm. I w animowanych tych nowych filmach.
No właśnie chciałam powiedzieć, że bardziej wolę chyba te animowane wersje, one są naprawdę super. Mm.
Yy, tak, ja się zgodzę. I Osiedle Bogów, i ten nowy Tajemnica Magicznego Wywaru były całkiem spoko i dobrze się bawiłem na nich w kinie.
Mhm.
Ale jakby co, ja, ja tego filmu na razie nie skreślam.
Nie.
Z, z, jakby co, mo, może się po prostu okazać, że, że będzie jakoś bardziej fabularnie niż to, co widzimy tutaj ostatecznie. To znaczy, jak, jakby co, jeżeli to nawet będzie ten poziom, co służy jej Królewskiej Mości, który miał jednak pewne, pewne wady i ten.
Mhm. A niektórzy, niektórych tam bolała ta, ta mowa angielska, ten, ten akcent wtrącany do dubbingu.
Niektórych bolało tam, że Otis gra Asterixa oryginalnie.
Rzeczywiście, rzeczywiście.
Jakby co, ja nie skreślam, na pewno zobaczę, mam nadzieję, że nie, że, że nie wiem, nagle nie dorzucą jakichś żartów w polskim dubbingu. Tak jak mówię, zwykle w dubbingach, tak, ale zwykle, nie, zwykle
Dasz sobie rękę uciąć, bo...
Tak? Nie?
właśnie w dubbingach ostatecznych, tak jak na przykład w Tajemnicy Magicznego Wywaru, tych żartów były, wiecie, na takim dość, dość, dość spokojnym.
Nie, w ta, tamtych animowanych bo to było dobrze zbalansowane i finalnie wyszło ok, chociaż po zwiastunach zapowiadało się o wiele gorzej, więc oby nie odkręcili za bardzo śruby, jeśli chodzi o te dowcipy, o te wierzbiętyzmy.
No, żeby nie zrobili po prostu, wiecie, no, festiwalu cringe'u tak naprawdę, no.
Tak, dajcie nam znać, czy wy czekacie na ten film, czy wybieracie się do kina. Zostańcie z nami na kanale, zasubskrybujcie nas po kolejne inne nietypowe reakcje. Hej, dajcie nam znać na przykład na Discordzie, czy chcecie, żebyśmy robili jeszcze jakieś omówienia zwiastunów, czy wszystkiego, co nadchodzi. Jesteśmy Hype Trainem. Hej, to nasza praca.
Zwiastuny najgorszych animacji, wcale to nie będzie kopia pewnego. <laughs>
<laughs> Do zobaczenia. Na razie.